Serdecznie wszystkich witam. 23 kwiecień 2023. Mały wiosenny wypad na zaporę w Pilchowicach, województwo dolnośląskie, między Bolesławcem a Jelenią Górą. Pogoda taka sobie, ale 16 stopni jest dosyć ciepło. Dosyć dużo ludzi. Obiekt jaki jest, widzimy. Pokażę jeszcze z drugiej strony. Byłem tu już kilkanaście razy, ale gdzieś trzeba było coś zrobić z tą niedzielą. Długo nie było nowych filmów i raczej ogród w tym roku będzie minimalistyczny. Nie będzie filmów z ogrodu z przyczyn ode mnie niezależnych. No na razie tyle, jeszcze zaraz pójdziemy na drugą stronę. Mamy tutaj piękne skałki. O, może to tak atrakcyjnie nie wygląda z punktu telefonu, ale fajnie drzewa się ukorzeniły. A to coś dla mnie, coś co lubię. Drzewa chcą żyć za wszelką cenę. Nawet na takich skałach się ukorzeniają, tak jak tam widać. O, bardzo piękny widok. No i mamy taką skałę naprzeciw zbiornika wodnego. No i jesteśmy z drugiej strony. Jak zwykle bardzo niefajny widok, pełno śmieci, pływa sobie. I zaraz pójdziemy na drugą stronę, na zaporę. Ale widok naprawdę fajny. No jesteśmy z drugiej strony. Mamy tą elektrownię na dole. Słychać motocykle w tle. Moje hobby kolejne. A fajnie wyglądają te spływowe schody. No, jeszcze pójdziemy później z drugiej strony.
Tymi schodami tam są to na dole ta elektrownia.
No, był tu kręcony jeden z odcinków kultowego serialu Czterej Pancerni i Pies. Ale widok jest naprawdę nieziemski.
I bardzo dużo ludzi.
O, teraz to też możesz.
O, i tu mamy tablicę informacyjną. W 2012 roku minęło 100 lat istnienia zapory, czyli mamy już 111. Były też tutaj różne zdarzenia, wypadki. Mnóstwo aut tu się potopiło. No ale jak na dzisiaj strasznie dużo ludzi. No ale każdy ma prawo przecież zwiedzać. No i jeszcze raz widok tej elektrowni. Ładne sprzęty. 100 lat sobie tak ponad działa to, daje energię. Naprawdę na filmie to nie wygląda takie groźne, ale jak się tutaj jest na miejscu, to trochę strach. No i mamy śluzy. Cała maszyneria działa od tego roku. Maschinenbau AG Wormals Starke and Hoffmann Hirschberg 1912 rok. No i kilka takich śluz mamy tutaj na widoku. No i przejdziemy na drugą stronę. Widać, że elektrownia działa. Woda wypływa z tej strony. No, przepiękny widok.
No i jesteśmy całkowicie z drugiej strony tego miejsca. I proszę zobaczyć lub spojrzeć, tu jest taka niecka przelewowa. Nie wiem ile metrów jeszcze by trzeba było, żeby się ta woda przelała, ale praktycznie u samej góry zapory. No tutaj mamy jakieś 1,5 metra od miejsca, gdzie stoję. No i gdyby był duży poziom wody, wtedy się to tędy przeleje. I przejdziemy na drugą stronę. O, i tymi wielkimi schodami popłynie dalej. No i tyle ciekawostek, jeśli chodzi o zaporę w Pilchowicach. I kolejne fajne miejsce, oprócz oczywiście tego i tego. Las się budzi do życia. Bardzo piękna zieleń. Piękny meszek. Czekamy na grzybki, które się zaczną pokazywać z końcem lata. No wygląda bardzo fajnie. Wszystko budzi się do życia. To, co lubię i to, co lubiałem. I chyba to, co będę lubiał. Tak to wygląda. Przyroda przede wszystkim. O, drzewa walczą o przetrwanie. Tak jak mówiłem, drzewo chce żyć za wszelką cenę, a ludzie traktują to widać zwłaszcza zeszły rok na jesień. Wycinka, wycinka, sprzedaż do Chin i do wielu innych krajów naszych polskich drzew. Także już to jest nie do opanowania. Pójdę jeszcze troszkę. Pójdę jeszcze troszkę do lasu tam. Jesteśmy po przeciwnej stronie, byliśmy przedtem tam. A tutaj mamy widok na zaporę właśnie od strony spiętrzenia wody. Dużo brzus widzę choruje z tej strony. Dosłownie praktycznie każda.
I się przewracają, łamią się. Nie wiem dlaczego, bo i duże, i małe drzewa taki sam los spotyka. Tu jest całkowicie, całkowicie uschnięta brzoza. Niektóre jeszcze widzę dają radę. A tu mamy, o, huby już zżerają resztę pnia. No pięknie w lesie, bardzo dobrze się czuję, bardzo dobra energia. No oczywiście oprócz tego, nie? Na to nie ma lekarstwa. Taka cywilizacja jaka jest, taką mamy. No reszta bardzo fajne. A to chyba buki. Nie jestem jakimś znawcą drzew. Podstawowe drzewa znam, ale tamten jaki wielki, gruby. Podobne były w Wałbrzychu. To już są naprawdę piękne drzewa. I tu kolejne. A tam jest wierzba w wodzie. Jakoś daje radę, widać. Przynajmniej nie narzeka na brak wody. No a tak jak mówiłem na wstępie, już widzę kolejne powalone brzozy. Całe mnóstwo brzoz, które nie dają rady tutaj w tym miejscu przeżyć. No i idziemy jeszcze dalej. No i jestem koło tego miejsca, gdzie tych brzoz tyle powalonych. Kolejne suche. I ta brzoza też padnięta. A grzyby pozyskują materiał z tego. Także nic się nie marnuje, nic w przyrodzie nie ginie. O. I tu kolejna brzoza padnięta. Zastanawia mnie, dlaczego to się dzieje. No są i duże, i małe. Także nie można powiedzieć, że tylko stare brzozy padły. No i tutaj znowu. Tu kolejna. Ta obok dębu. Też kikut suchy. A tu kolejna huba. Konsumuje sobie brzozę. No tak. Tak to na dzisiejszy dzień wygląda. Film nie będzie długi. Bo co można na wiosnę dostrzec w lesie? Na pewno nie ma jeszcze grzybów. Jedynie te, które było widać. I jakieś takie może, których nie znam.
Idziemy dalej. No i tu w szczerym lesie zapora na widoku. Dookoła żeśmy tutaj doszli i taką ciekawostkę znalazłem. Tu spoczywa Buster. Terrier karkonoski. 12 lat żył. Pod kamyczkiem ktoś sobie pochował swojego ulubieńca. Pełno butelek, wszelakich śmieci. Przykro się na to patrzy. A tutaj taka ciekawostka właśnie. I korzenie drzew, wszystko ładnie rozniosą te kamyczki. No, dosyć ciekawe miejsce. Paprocie już się rozwijają. Ładnie też to wygląda. I tutaj kolejne. O, i mamy kolejne. Także za jakiś miesiąc będzie ten las zupełnie inaczej wyglądał. Ale to niestety zostanie. Chyba że ktoś się pokusi o zbieranie tego. No i nic, będzie trzeba wracać. Troszkę zgłodniałem.